Ceremonia jest kompletna, wielka świątynia powinna powstać. Dzień przebudzenia jest nad nami. Tak. W końcu mogę podpalić? Wykończyć tą niepotrzebną kobietę? Albo... Nie sądzę. Nikt nie położy ręki na... Nikt nie położy ręki na ofiernej dziewicy. Została urodzona dnia ostatniego zaćmienia słońca, co jest potrzebne do ostatniej ceremonii. Czy powiedziałeś... <laughs> Czy powiedziałeś właśnie ofierna dziewica? No, <laughs> no właśnie w tej sprawie. Cicho, moja piękna, nie bój się. Ruszajmy. Brakko, czy jakoś tak? Glimp. Wielka świątynia powstała. Pojawiła się nad Sierra. Wszystko, co zostanie tknięte światłem, wkrótce będzie moje. Nadejdzie koniec tego świata. I ty, moja droga, zostaniesz moją królową. Twoją królową? Nie sądzę. Ha. Ha, teraz z pewnością pozwolisz mi przypalić tą chiquitę. O. Nie zostaw nas. Glęb, <laughs> nie ma go. Ech. Pożałujesz tych słów. Zostaniesz moją narzeczoną. W ten sposób albo inny. Zawsze będziesz moja. Twoje...
Twoje groźby i proklamacje, nie pamiętam co to tam, ale chyba proklamacje, nie wiem, nie jestem dokładnie. Nie robią na mnie wrażenia. Jestem zwykłą dziewczyną i nigdy nie pokocham potwora takiego jak ty. Tak czy siak moje serce należy do kogoś innego. Maha. Muchita. Jak naiwnie, czy coś w tym stylu. Twoje życzenia, twoje marzenia będą małą konsekwencją twojego przejścia do świata umarłych ze mną. Moralna biologia nas nie trzyma. Kiedy będzie moralna biologia nas nie będzie trzymać, kiedy przejdziemy na drugą stronę. Co? Czy coś w tym stylu? Nie ujdzie ci to na sucho. Zostaniesz powstrzymany. Ja wiem nawet przez kogo. Twoja nadmierna pewność siebie jest twoją słabością. Cześć. Twoje przeznaczenie jest w rękach twojego przyjaciela? Czy coś w tym stylu. Ups. Mam nadzieję, że to nie był twój bohater. Juan, nie. Głupia dziewczyno. To nie jest żadna bajka. Happy endy są dla dzieci. Puść las. Pozwól mi zniszczyć tego luchadora. To może być mój prezent urodzinowy. Ten bohater stracił wystarczająco dużo mojego czasu. Zaćmienie słońca niedługo nadejdzie. Mamy jeszcze dużo przygotowań do ostatniej ceremonii, do ostatniej ofiary. Płomiennogłowy, spodziewam się od ciebie pullo fritto <laughs> na obiad. Chodź, moja droga. Musimy się przygotować do ostatniej ceremonii. Hurra! Juan i nie ma mnie, i nie ma jej.
Czy chcesz usłyszeć moją opowieść? Jakoś nie za bardzo. Jeszcze odebrałem mu życie, dobre. Święte Giglety, czy jak to tam się nazywa. No cóż, wychodzi na to, że kolejna nasza ta starcie to jest właśnie z nim. Więc może nie będę was męczył ten, albo chyba nawet już wiem, co zrobię. Albo już zrobiłem. Jeśli to oglądacie. O ty Kubany, oj. No nieźle. Dobra. Skubany. On nie reaguje na moje ataki. Ach. Strzał. Oj, oj. No jest o wiele trudniejszy niż ta. To trzeba przyznać. Diabli. Kurde, mylą mi się te triggery, bo to jeden jest na jedno, drugi jest na drugie i... Ewidentnie mam taką zaćmę jak... No, właśnie, o tym mówię. Wow, co do... A. Nie dałem rady. Dobra.
No nie, jeszcze tam menda typowa. Aj, aj, aj. Nie zrobiłem tego, co chciałem. Dobra, trafiłem go. Padnij! No. Płomienna głowo. Jak moje bronie mogły przegrać z twoimi pięściami? Nie mogę w to uwierzyć. No, ostatni drink. Widzę. No i końcówka też alkoholu mu była. Sy. Nigdy go nie powstrzymasz, wiesz? Kiedy Kalaka skończy ostatnią ceremonię w wielkiej świątyni nad Sierra, ruszy na świat. Ruszy na świat i go zacznie nim władać. Nimi wszystkim. Na światy chyba. Ten. Jesteś skończony. Teraz to jest mój ostatni moment. Pozwól mi umrzeć w pokoju. A, ostatni drink i wypi... A. No cóż, on mi nie dał zdolności jakiejś, tak jak tamta. Tylko też właściwie jaką zdolność mogłem dostać od niego? Czacha, czacha i ten. I jeszcze posążek. Tyryryry. Nie ma... Musiałbym wykupić teraz tylko te. Ale na razie nie mam pieniędzy wystarczająco. Sensei koza!
Niezła robota z płomiennogłowym, płomiennotwarzym twarzym facetem, czy no facetem o płomiennej twarzy, o. Prawie spowodowało to, że nie znienawidziłem cię za zniszczeniem moich wszystkich wszystkich posągów. Czyli to był ostatni? Dobra, teraz pora na coś wielkiego. Złap się ściany i wciśnij ten, żeby zrobić kozią klipsę? Okej, bieganie po ścianie? Zaraz. Złap się i łahaha, zrobiłem to automatycznie, <laughs> dobra. Dobra rzecz. Nie, nie. Ale i tak muszę się wrócić na... Nią. Dobre. I to posiadają w arsenale wszyscy luchadorzy, tak? Ciekawe. Je, czacha. Nam. <laughs> Dobra. Ciekawa zdolność. Czyli w sumie wychodzi na to, że już mam wszystkie zdolności tutaj teraz. Tylko teraz trzeba przeszukać wszystkie te świątynie, wszystkie miejsca, gdzie pokazuje mi, że mam te możliwość wykorzystać jakieś są niedokończone ścieżki i przygotowywać się do podróży do ostatniej świątyni i pokonać Kalagę, który grozi temu biednemu światu zniszczeniem i będzie chciał nim władać żelazną pięścią czy żelazną ręką, w zależności od tego, kto jak to tam widzi. No, w miarę można uznać, że było zrobione to tak jak trzeba. Aj. Dobra. Czyli i kurczak, i to niszczą te kamienie, które są w tym, wiszą u góry. Tutaj mam pełno ścieżek, które nie mogłem tam zrobić, albo nie chciałem zrobić, więc będę musiał tak czy siak przeszukać je. Aj.
Pierwszy numer w tej świątyni i już dałem się wrobić w niego. A, no tak. Boże, teraz to jakie kombinacje można robić z tego, to że się po prostu w głowie nie mieści. Ten. Niepotrzebnie się zmieniłem w kotka. Tylko czemu nie mogę jakoś tam lepiej jakiegoś tego nie można było... No w sumie teraz mogę wykorzystać Teo, ale... No w sumie po co ja się złapałem tej ściany, jak mogę złapać się tej ściany i ten... O wiele szybciej mi to idzie z tym. Ty co ja chciałem powiedzieć? Przekrzęty? Chciałem powiedzieć przeklęty, a mówię przekrzętny. Mój polski jest ciężki. <laughs> Tu są dwie drogi? A, pieniądze. Jakbym był w świecie umarłych, to pewnie bym dostał jeszcze z magmy. To nie było to, co chciałem zrobić. Okej. Tak powinno chyba być dobrze. I raczej jest. Kurczoki! O, rety.
A no tak, zatrzymałem się na tym. No nie, akurat... Och, jak ja was nienawidzę. Nie wiem, co jest gorsze, czy ten ze z tym mieczem, czy ten żółty, co to wszystkie moje ataki omija i ja za nim w ogóle... Ech. Giń! No nie, jeszcze te! Na litość Boga. No ty mendo! Giń, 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 giń! Na litość. Serio? To była po prostu alternatywna droga do tego, co się... Nie, nie.
No. Ech. Litości, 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 litości. Gdzie tu jeszcze było jakiś ten... Tam był. W nosie was mam. A no tak. Zapomniałem, że z tej strony to nie jest ten. Ten też nie. Tylko tędy. Matko święta. A. Ho. Oj, to jest ciekawe. Chyba powinienem się ewidentnie złapać ścianę. Aj. Prr, będzie ciężko. Za nisko, za wysoko, za lekko, za ciężko. Jak ja nienawidzę skakać przez te. No, raz leci dobrze, raz się leci źle, raz ci... I oczywiście o ten ostatni muszę zahaczyć.
Dobra. A to tylko po to, żeby zebrać trochę pieniędzy. W sumie też niepotrzebnie to robiłem. Ale co ja za to mogę? Ech, teraz jest... Jak tu się wydostać z tego przybytku rozpaczy? Postanowiłem zostać trochę dłużej i tyle mi z tego przyszło, co nic. O, tego mi brakowało jedna część. A tego jeszcze mi brakują dwie części. Chyba najlepiej byłoby się maską przenieść. Więc muszę się dostać do maski. A raczej do posągu. I z posągu ruszyć dalej. Tak. Posąg, przenieś mnie. Jak możesz, to tu nie mogę, ale tu mogę. Santa Lucita. Czyli mogę jednocześnie załatwić też sprawę ze z tym skórakiem. Nie wiem, czy będziecie chcieli oglądać moje... Właśnie, a to jest dom, gdzie babcia jest ten, a... Gdzie można znaleźć ser? To jest pytanie. Zaraz, tam na dole jest jakieś pomieszczenie więcej. O, patrzcie! Cześć! I am Error! <laughs> Nawiązanie do tego. Do Zeldy 2. Serio. Ja tutaj z pewnością nie pasuję. Powiedz mojej siostrze, że ze mną wszystko w porządku. Nie musi się o mnie martwić. Lubię sobie siedzieć w tym pustym pokoju. I dostanę kolejną część tego. Dziękuję za znalezienie errora. <laughs> Dobra. No nie ma problemu. A. Serce. Jak kuraka zrobię, to też pewnie odblokuję serce jakieś. Tego miejsca nie ma w wersji tego. A właśnie, a bar?
Huh. Tego gościa tutaj nie ma. Chyba tak poważnie to chyba wszystko znalazłem, co tutaj jest w tym mieście, albo gdzieś jeszcze musi być ukryty ser. To wiem. Pedober Maraka Aksz Akademii. Serio? No witaj, przyjacielu. Czy ja tutaj w tym w ogóle miejscu byłem? Nie, nie byłem. Heh. A dobra, to może to sobie odkryjemy w kolejnym odcinku, bo nie wiem, co to właściwie jest za miejsce. A też nie chcę od razu skakać do tego, do ukończenia całej gry. Więc ja się widzę z wami w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.